Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaSolec, a ja witam was w kolejnym odcinku z Rocket League. Eee, ze mną oczywiście mister Adamo piętnaście.
Cześć, witajcie.
I ja witam was, kochani, w nowym odcinku, który potrwa tylko przez trzy, cztery serie, e, cztery odcinki, przepraszam bardzo was. E, ogólnie będzie to dość fajna seria, mam nadzieję. Będę grał e, takie turnieje, można powiedzieć, z każdym od siebie z teamu, czyli będą aż trzy mecze, e, każdy z każdym, e, będą w, do dwóch wygranych będziemy grali w każdym meczu. Ja ogólnie zaraz wezmę sobie orange, a na koniec wybierzemy coś takiego, że e, dwóch, e, jeden najlepszy zagra z tym, który był najgorszy, a tych dwóch środkowych zagra ze sobą w takim meczu dwa na dwa. Także no co, ja biorę orange, ty bierz blue i lecimy.
I lecimy.
Zobaczymy, jak wyjdzie pierwszy meczyk. No ja na Adasia, także no będzie ciekawie, będą emocje. Jak widzicie sami, dobrze oświetlony jestem.
Weteran na pro.
Eee...
O, już, już pierwszy mój błąd i po mnie.
Nie, nie po tobie.
Albo i nie.
Myślę, że te meczyki będą dość spoko.
Nie wierzę. Pozdrawiam.
Ale mi to zrobił, nie? Czekajcie, czekajcie.
Myślałem, że to dotkniesz.
Nie, nie, nie.
Myślałem, byłem pewny, że to dotkniesz, więc...
Także mówię, no emocje będą na pewno niezłe. Myślę, że każdy z nas u nas dobrze gra.
Na grzyba.
Eee, wczoraj naprawdę graliśmy sobie już pięknie.
A, chciałem to jakoś
Czekajcie, teraz ja muszę sobie... Kurwa, strzelić pierwszą bramkę.
strzelić.
Zdążyłem, wiedziałem, że jedziesz.
O nie. O, żal. Oj, to już jest pewny gol.
Pięknie to zrobiłem. Kurde, jakoś tak lepiej mi się komentuje, jak wiecie, gramy zespołowo i w ogóle się nabija, nie? Ale myślę, że takie odcinki troszeczkę różnorodności będzie z tej gry.
Tutaj chciałem ci ją wybić. Szkoda.
Eee, zobaczymy, jak to wyjdzie, zawsze dużo wyników. Też często, żeby ktoś się nauczył grać, naprawdę polecam. O, ale zajebista piła.
To żeś teraz wyjebał ją. A, myślałem, że polecisz.
A jebany karakan mały. A źle wybita. Czekajcie, ja sobie zawrócę.
Wiesz, że tutaj coś bolek. Nie?
Pięknie, ale powrót, nie?
A.
No naprawdę, gra się świetnie. No nie, fart, jaki fart, super.
O, jak ślicznie.
Super, jest po jeden.
Jest! Udało się, dogoniłem.
Eee, ja się kręcę, no nie mogę komentować tej, nie mogę komentować, ale fajnie, fajnie nam to poszło, jeden i drugi poleciał.
No, wiedziałem, wyczułem. <laughs> Ale tu poleciałem.
Intuicja tutaj pomogła.
Tak, jest dobrze.
No mam nadzieję, że no do dwóch wygranych, także maksymalnie mogą być po trzy odcinki w jednym, yy, w jednym takiej...
Trzy mecze. Trzy mecze w jednym odcinku. Coś dzisiaj ci z tymi liczbami nie wychodzi.
Tak, to co, coś mi nie, nie wychodzi mi, no mówię, mat, y, matura z matematyki.
Widać, że tam dwa na dziesięć.
Jest, wiedziałem, że to zrobisz, nie?
Chciałem tak, chciałem tak na spokojnie, bo mówię, jak ją pierdyknę.
Jak to fajnie. Czekaj, zobaczymy, co Adaś zrobi.
A.
Dobra, e, easy.
No to trzeba tak z głową, zauważyłem.
O Boże, jak mi zajebał nosa.
Siłą.
Ach.
No ty kurna lumpie, ty.
<laughs> Lubię.
<laughs>
Co ty jebał? A, za szybko.
Myślę, że no najcięższy mecz będzie właśnie... Ja pierdzielę. Jest!
<gasps> Jakiego sejwa zrobił?
Piękny save.
Pozdrawiam gościa, zesparował na gnoje w poprzeczkę.
Jobany do żopu mi tu znowu akcję robi.
O Boże.
Yy, najcięższy mecz będzie z Adasiem, myślę, no i no chyba, ale najcięższy to i tak będzie mimo wszystko z Bronczkiem.
Spadnę, spadnę kilometr.
Kurwa, nie mogę trafić w piłę.
No, Bronczek tam może. Albo z Tanasem, ogólnie nie zabieram.
O, Tanas też o latanie ogarnia, także no będzie coś, czego nie lubimy w odcinkach. Czyli latania, no bo my tu tak...
<laughs>
Nie trafiłem.
Nie wierzę, ale ci, ja ci podałem, więc tak pozdro, że nie trafiłeś tego.
Nie trafiłem. Ja pierdolę, co za...
Bywał. Dobrze, dobrze.
Jest. Ale to jeszcze potrafię sobie ogarnąć.
Ja tylko wtarłem.
Jebany mały. Jest, jeszcze to też zdążyłem, mówię.
Dobra, to jest bramka.
No to jednak ogarniam sobie te różne rzeczy.
Nie, ja ci podałem.
Nie zdążę, nie zdążę, za bardzo sobie objechałem. Adaś wybije, no niestety tutaj będę musiał uważać, ma nitro. Ja zdążę złapać. Dobra, jedziemy z tym, jedziemy z tym. Kurde, minuta czterdzieści, jak, jaki dzisiaj ciężki mecz jest w ogóle.
Tego nie wyjdzie. O, ale zrąbałem.
Piękna, piękna akcja.
Wiedziałem, mogę iść na bramkę.
No będzie, będzie ciekawie, nie, nie będę się chwalił, no ale wczoraj było siedem jeden yy, i sześć cztery.
W drugim meczu. W pierwszym było ciężko.
I tak, pierwsze było sześć cztery. sześć cztery wygrałem. Ale żeś mnie przewinął, ty.
Wiem, właśnie bekę miałem z tego. Wiedziałem, że pójdziesz z akcją, ale nie.
Jeszcze mu tutaj zgarnę nitro.
O, ale ślicznie. I jeszcze.
No nie zdążę spać, nie? Nie zdążyłem spać.
I tak leciałem za tobą, bo miałem pełne nitro, więc nie dałbyś rady. Nawet jakbyś jakimś cudem spadł chyba przed nią.
Ale to żem, wiesz co, nieźle.
Zobacz, jaki wyścig w powietrzu. O, ależ.
Mm. Kurde, szkoda, szkoda, no po dwa jest, ty.
Lot miałeś dobry, ale mamy minutę do końca, więc...
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No tylko prawdopodobnie może to być błąd tylko i nic więcej.
No oby nie, oby nie, bo... No chciałbym, chciałbym wygrać ten turniej u nas w teamie.
A chciałem nabić ją, ale nie.
Ale dobrze, poczekałem na to.
No, bo jakbyś tam gdzieś przejechałbyś z metr do przodu i
Zobaczymy, co dam. O kurwa, że ja nie pojechałem, nie wiedziałem, że ty się cofasz, ty. Szwagier.
kolej tak trafił. A, ci podałem. Właśnie to jest najgorsze, że
Ty, zobacz, co ja zrobiłem w powietrzu, nie? Pierwszy raz coś takiego zrobiłem, bo miałem czekać, aż spadnę, nie? Patrz tu, a zawróciłem w powietrzu i patrz tu.
mogłem, mogłem przytrzymać ją. Wiem, fajnie to.
Fajnie, fajnie spadłem na koła, no. Mówię, wyprostowałem sobie.
Ale ona nie, ona na słupek szła, więc odbiłaby się pewnie. No walczymy.
trzy dwa, no naprawdę, nie wiedziałem, nie miałem pomysłu, że aż to tak wyjdzie.
Kurwa, jeszcze prosto bramę, nie wierzę. Właśnie to jest naj...
O Jezu. Spadnę dzisiaj?
Boże! Co ja odjebałem? A co Bolek odjebał? Tyle mogę w temacie powiedzieć.
No ja tu naprawdę nie sądziłem, że ona tak tutaj spadnie.
Już próbowałem.
Mamy nitro. Jest, dobrze, przytrzymał słupek. Jedziemy z kontrą.
Mamy dwadzieścia sekund.
Dobra, jeszcze tu musimy ją podtrzymać chwilę. szesnaście sekund zostało do końca. Cofamy się, cofamy. Co Adaś zrobi?
Boże. Nie wierzę.
Jeszcze będzie bramka.
Nie. A jeszcze bramka na koniec.
cztery dwa. cztery dwa w pierwszym meczu, no całkiem w porządku. Przeminęło z wiatrem.
No szkoda, szkoda, ale, ale to już będzie problem.
No, będziesz miał kolejny mecz, no jeżeli nie, no to tak się skończy dwa zero. Nie no, mam nadzieję, że, że masz, masz szansę, bo powiem ci...
Ja opcjonowałem, że będzie ciężko wygrać z Bolkiem, jednak weteran na pro grał więcej na pewno, ale, ale i tak po tym meczu tak byłem nastawiony.
No nie jest, nie jest, powiem ci, nie był jednostronny ten mecz, bo jak i ja, tak i ty miałeś akcję.
Ready.
E, Ready, oczywiście, Ready. No ja, ja mam nadzieję, że wam się spodoba właśnie ta seria i będziemy od czasu do czasu coś takiego robić.
Ready.
Później można, wiadomo, po jakimś czasie e, turniej rewanżowy zrobić.
Czekaj, teraz ty...
Teraz ja wezmę sobie do blue.
No, bo ja byłem tak, więc teraz tak polecimy.
Dobra.
No fajnie bym wygrał, chociaż ten jeden mecz teraz, bo on by mi na pewno dał no, ten plus.
No wiesz, y, pięknie.
A, zrąbałem.
Dzięki. Ja tak czekałem, bo wiedziałem, że albo wybijesz do przodu.
A, ja ci chciałem tutaj stanąć.
Wiem, ja wiedziałem, że ty albo musisz do przodu wybić, albo tutaj. I akurat, no niestety, ale o i pa. <laughs>
Chciałem ci ją, wiesz, wybić, żebyś ją trochę do przodu jednak bardziej. No ale no.
Do, dobrze się zaczyna, dobrze się zaczyna.
Masz duży samochód, więc to też jest plus fajny.
Czekaj. Dobrze, przepycham te piłki, mówię, mam cięższy samochód, dobry samochód mam wybrany.
A i no, to jest to, że te piłki ustawiają ci się bardzo, bardzo... O, wreszcie się udana akcja. Że
Ale czekał. Aj, niestety. Niestety nie zdążyłem.
jak, jak Ronaldo.
Kurde, dobrze, dobrze, szybka piłka, yy, szybka piłka, szybka bramka. No tutaj ładnie się zaczyna.
No to piłka była bardzo wolna. <laughs>
No ja bez nitra, nie, nie mogłem nic zrobić.
Ja to samo. Ja właśnie nie miałem co, tylko musiałem tak, więc... A i tak beka, fajnie.
Ciekawe, ciekawe.
Aj, przepchnąłem znowu. Właśnie to jest najgorsze, by...
Kurwa jebana, jak zawróciłem.
Jak tutaj...
Dobrze czekałem, dobrze czekałem do końca.
Ach, szkoda.
Wiedziałem, że tu będziesz robił ruch.
Szkoda, bo mogła być...
Wiem, wiem. No. Jednak troszkę jak już gramy ze sobą, to wiemy co mniej więcej. I chuj, ale to zrobił.
Pięknie.
Kurde, myślałem, że obliczyłem to dobrze, a jednak nie, centymetrów zabrakło.
To jest właśnie najgorsze, że ja też ile po, po, w poprzednim meczu, wtedy co było to siedem jeden, co mówiłeś, to ja tam właśnie dużo takich błędów zrobiłem od bandy, więc...
Nie, dwa odbicia, żeby tu nie... Tu, to odbicie mnie zmyliło. No, no. No, dlatego też, no mówię, trzeba się pilnować. Lepiej czasami czekać w bramce na tą piłkę, jak ona tutaj spadnie nam.
I znów przebiłeś. No to jest najgorsze, że ta piłka wraca i nie mam szansy na... O właśnie, epic save powinien tu być.
Kurwa, Adam ma. Dobrze wyczekał, dobrze to wyczekał. Dobrze, dzięki.
Nie wierzę, znów tak.
Nie, już miałem, wiesz co, miałem wyskok robić, ale nie zdążyłem, a ty mnie popchłeś jeszcze, tak fajnie tyłem mi zarzuciłeś i idealnie skierowałeś ją do bramki, patrz.
No.
<laughs>
Wiem, chciałem cię uderzyć, żebyś, wiesz, na, na bok gdzieś poleciał, a to dupa, no ale...
Trzy minuty, naprawdę to nie jest taki mecz jak wtedy był.
No nie, znów.
O Boże, zepchnął go w nic.
Pan mały. Nie karakan, tylko taran bardziej.
Ale mi tu chciałem robić cię już, nie?
Tak.
O jebany.
Ach, kurno. Tak, to pozdro dla ciebie.
No, dobrze to obroniłem, fuj. Boże, spadnij szybko. Ja już wykontrowałem.
O, dobrze, żeś mnie trafił, bo już miałem prostą. O, ale nie mam nitra.
Ale akcja. Co kontrę zrobił? Zatrzymałem ją. Ja pierdzielę, za szybko to wszystko było.
Aj, dobrze, może.
Ile tam było? trzy dwa? Zobaczymy, co Adam uderzy.
Ach, dobrze. Znów mnie pierdyknął karakan, no.
Nie, nie widziałem cię, nie widziałem, gdzie ty byłeś skryty.
O Boże. Serio?
O Boże. No co mnie porobił?
O Boże, jak to bym zmieścił z dupy, to...
O Boże, o Boże. Jest!
Nie wierzę.
Piękna, piękny save. Aj, tu ładnie, bo już widziałem cię.
Fajnie.
Co jest, co jest, co tu się dzieje? Mamy nitro, mamy akcję.
Nitro na akcję. Ach.
Kurwa jebana, ładnie przyczekał.
Wiedziałem, wiedziałem, że chciałeś. O Jezu, wiedziałem.
Przewrotka.
Wracaj, Adam, wstawaj.
Ja pierdolę, nie? No nie wierzę, dwie piłki.
Pozdro. Tutaj to...
Jest!
Ale żeś to wyjął, a ja nie, ja nie wrócę. Bramka dla ciebie w stu procentach.
Nie. Nieźle wy...
Uff, ale i tak. Ale.
No co jest? Mam zawsze te boczne piłki miałem dobre. Dobra, jedziemy z tym na słupek. Jebany.
Jak to wziąłem, ale wypchnął mnie. Najgorsze jest to niekiedy, że jak lecisz w powietrzu, to ciebie nie ma. Nie ma.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zdążę? Nie zdążyłem.
Nie. Szkoda, że mnie to wywaliło nie w tą stronę, co potrzeba. Ale mamy dwa do dwóch. Znów, kurde, trzeba walczyć. Trzeba walczyć o swoje.
No i chuj, to jest bramka dla Adasia.
Pewnie nie.
Nie.
Była zbyt wolna, a za szybko bym ją nie podał i tak. Czemu?
Nie wierzę.
Aha. Dobra, farcik.
Jeszcze ja tutaj się zakręciłem.
Ale ja tam zanim wstanę, to jeszcze ci podałem.
Dobrze. A jebany tu się zgarnął szybko. Myślałem, że... Jest, piękna. No ja?
Nie, nie.
<laughs> Co się dzieje ty?
Że jakie tu save'y lecą, to no ty serio, ja mam ręce, kurde.
Emocje jak chuj. Spocone.
<laughs> Jak?
Pięknie to zrobił.
Nie wierzę, nie, nie, nie. Bez nitra przegrałem. Ja pierdolę.
Jest, jest moc, jest moc. Ale tu zrobiłem to.
Ale tyle grać, trzy minuty grać, trzy dwadzieścia pięć bez straty i bez strzelenia. Brrr, dwadzieścia dwie sekundy będzie ciężko. No musiałbym tu teraz przebić tą na, na twoją stronę od razu. Co będzie ciężko, bo jest na mojej. O, jeszcze nie trafił, ale będzie ciężko.
Ajajaj. trzynaście, ja spadłem do dupy. Ale to już odliczanie, to już, to już jest najgorsze.
O, co ja?
Jest.
O, i koniec. No, ma szans.
Nie zdążę.
Szkoda.
No szkoda, szkoda.
Szkoda, bo liczyłem, liczyłem na jakiś, kurde, tutaj overtime i jeszcze szansa w dogrywce.
trzy dwa, no trzy dwa to jest, ale to jest, pokazuje to, że naprawdę te mecze były, to te mecze, te mecze były naprawdę wyrównane.
No szkoda, szkoda. cztery dwa i trzy dwa. Zobacz, jakie równe mecze mieliśmy.
No ty strzałów, zobacz, strzałów miałeś naprawdę dużo. E, obrony tyle samo.
No, trochę postrzelałem, ale
A ja we wcześniejszym meczu miałem chyba dwie, dwa strzały więcej. E, no to taki odcinek wyszedł piętnaście minut. Myślę, że fajnie się oglądało. Troszeczkę mniej komentarza, więcej skupienia się na grze. Myślę, że też i troszeczkę więcej emocji i wam się spodoba. Następny już mecz będzie prawdopodobnie z Tanasem. E, ostatni mecz będzie z Bronczkiem, bo tego będzie dużo też zależało. E, I zobaczymy, jak to się wszystko ułoży i kto z kim zagra w meczu finałowym dwa na dwa. Także ja wam, kochani, dziękuję serdecznie za uwagę. Nie wiem, Adam, ty teraz będziesz też robił tą serię od razu u siebie takie ale mecze rewanżowe, czy nie?
no, możemy zobaczyć. Na razie.
Także zobaczymy, jak się y, ta seria przyjmie u mnie.
<laughs>
Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę.
Zobaczymy u góry.
Do kolejnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.